W lipcu ojciec mój wyjeżdżał do wód i zostawiał mnie z matką i starszym bratem na pastwę białych od żaru i oszamiających dni lata. Wertowaliśmy odurzeni światłem w tej wielkiej księdze wakacji, której wszystkie karty pałały od blasku i miały na dnie słodki do omdlenia miąższ złotych gruszek. Przez ciemne mieszkanie na pierwszym piętrze kamienicy w rynku przechodziło co dzień na wskroś całe wielkie lato. Cisza drgających słojów powietrznych, kwadraty blasku, śniące żarliwy swój sen na podłodze. Melodie katarynki, dobyta z najgłębszej złotej żyły dnia. 2, 3 takty rejentu, granego gdzieś na fortepianie wciąż na nowo, mdlejące w słońcu na białych trotuarach, zagubione w ogniu dnia głębokiego. W sobotnie popołudnie wychodziłem z matką na spacer. Z półmroku sieni wstępowało się od razu w słoneczną kąpiel dnia. Przechodnie brodząc w złocie mieli oczy zmrużone od żaru, jakby zalepione miodem, a podciągnięta górna warga odsłaniała im dziąsła i zęby. I wszyscy brodzący w tym dniu złocistym mieli ów grymas skwaru, jak gdyby słońce nałożyło swym wyznawcom jedną i tę samą maskę, złotą maskę Bractwa Słonecznego.
I wszyscy, którzy szli dziś ulicami, spotykali się, mijali, starcy i młodzi, dzieci i kobiety, pozdrawiali się w przejściu tą maską namalowaną grubą, złotą farbą na twarzy. Szczerzyli do siebie ten grymas bachiczny, barbarzyńską maskę kultu pogańskiego. Rynek był pusty i żółty od żaru, wymieciony z kurzu gorejącymi wiatrami, jak biblijna pustynia. Stare domy, polerowane wiatrami wielu dni, zabawiały się refleksjami wielkiej atmosfery, echami, wspomnieniami barw rozproszonymi w głębi kolorowej pogody. Zdawało się, że całe generacje dni letnich, jak cierpliwi sztukatorzy obijający stare fasady z pleśni tynku, obtłukiwały kłamliwą glazurę, wydobywając z dnia na dzień wyraźniej prawdziwe oblicze domów, fizjonomię losu i życia, które formowało je od wewnątrz. Teraz okna oślepione blaskiem pustego placu spały. Balkony wyznawały niebu swą pustkę. Otwarte sienie pachniały chłodem i winem. Kupka obdartusów ocalała w kącie rynku przed płomienną miotłą upału, oblegała kawałek muru, doświadczając go wciąż na nowo rzutami guzików i monet. Jak gdyby z horoskopu tych metalowych krążków odczytać można było prawdziwą tajemnicę muru, porysowanego hieroglifami rys i pęknięć. Zresztą rynek był pusty. Oczekiwało się, że przez tę sień sklepioną z beczkami winiarza podjedzie w cieniu chwiejących się akacji osiołek Samarytanina, prowadzony za uzdę, a dwóch pachołków zawlecze troskliwie chorego męża z rozpalonego siodła, ażeby go po chłodnych schodach wnieść ostrożnie na pachnące szabasem piętro. Tak powędrowaliśmy z matką przez te dwie słoneczne strony rynku, wodząc nasze załamane cienie po wszystkich domach jak po klawiszach. Kwadraty bruku mijały powoli pod naszymi miękkimi i płaskimi krokami.
Jedne bladoróżowe jak skóra ludzka, inne złote i sine. Wszystkie płaskie, ciepłe, aksamitne na słońcu, jak jakieś twarze słoneczne zadeptane stopami aż do niepoznaki, do błogiej nicości. Aż wreszcie na rogu Stryjeńskiej weszliśmy w cień apteki. Wielka bania z sokiem malinowym w szerokim oknie aptecznym symbolizowała chłód balsamów, którym każde cierpienie mogło się tam ukoić. I po paru jeszcze domach ulica nie mogła już utrzymać nadal tego dekorum miasta. Jak chłop, który wracając do wsi rodzinnej, rozdziewa się po drodze z miejskiej swojej elegancji, zamieniając się powoli w miarę zbliżania się do wsi w obdartusa wiejskiego. Przedmiejskie domki tonęły wraz z oknami zapadniętymi w bujnym i pogmatwanym kwitnieniu małych ogródków. Zapomniane przez wielki dzień pleniły się bujnie i cicho wszelkie zioela, kwiaty, chwasty, radę z tej pauzy, którą przyśnić mogły za marginesem czasu, na rubieżach nieskończonego dnia. Ogromny słonecznik, wydźwignięty na potężnej łodydze chory na elefantiazis, czekał w żółtej żałobie ostatnich smutnych dni żywota, uginając się pod przerostem potwornej korpulencji. Ale naiwne przedmiejskie dzwonki i perkalikowe, niewybredne kwiatuszki stały bezradnie w swoich nakrochmalonych, różowych i białych koszulkach, bez zrozumienia dla wielkiej tragedii słonecznika. Splątany goszczem traw, chwastów, zielska i bodjaków buzuje w ogniu popołudnia. Huczy rojowiskiem much popołudniowa drzemka ogrodu. Złote ściernisko krzyczy w słońcu jak ruda szarańcza. W rzęsistym deszczu ognia wrzeszczą świerszcze, strąki nasion eksplodują cicho jak koniki polne.
A ku parkanowi traw kożuch traw podnosi się wypukłym garbem pagórem, jak gdyby ogród obrócił się we śnie na drugą stronę i grube jego chłopskie bary oddychają ciszą ziemi. Na tych barach ogrodu niechlujna babska bujność sierpnia wyolbrzymia w głuche zapadliska ogromnych łopuchów, rozpanoszyła się ozorami mięsistej ziemi. Tamte wyłupiaste pałuby łopuchów wybałoszyły się jak babska, szeroko rozsiadłe, na wpół pożarte przez własne oszalałe spódnice. Tam sprzedawał ogród za darmo najtańsze krupy dzikiego, dzikiego bzu, śmierdzące mydłem grubą kaszę babek, dziką okowitę mięty i wszelką najgorszą tandetę sierpniową. Ale po drugiej stronie parkanu, za tym matecznikiem lata, w którym rozrasta się głupota zidiociałych chwastów, było śmietnisko, zarosłe dzikim bodiakiem. Nikt nie wiedział, że tam właśnie odprawiał sierpień tego lata swoją wielką pogańską orgię. Na tym śmietnisku, oparte o parkan i zarośnięte dzikim bzem, stało łóżko skretyniałej dziewczyny. Tłuj. Tak nazywaliśmy ją wszyscy. Na kupie śmieci i odpadów, starych garnków, pantofli, rumowiska i gruzu stało zielone, malowane łóżko, podparte zamiast brakującej nogi dwiema starymi cegłami. Powietrze nad tym rumowiskiem, zdziczałe od żaru, cięte błyskawicami lśniących much końskich, rozwścieczonym słońcem, trzeszczało jak od niewidzianych grzechotek, podniecając je do szału. Tłuja siedzi przykucnięta wśród żółtej pościeli i szmat. Wielka jej głowa jeży się wiechciem czarnych włosów. Twarz jej jest kurczliwa jak miech harmonii. Co chwilę grymas płaczu składa tę harmonię w 1000 poprzecznych fałd, a zdziwienie rozciąga ją z powrotem. Wygładza fałdy, odsłania szparki drobnych oczu i wilgotne dziąsła z żółtymi zębami pod ryjowatą, mięsistą wargą. Mijają godziny pełne żaru i nudy, podczas których tłuja gaworzy półgłosem, drzemie, zrzędzi ścicha i chrząka.
Muchy obsiadają nieruchomą gęstym rojem, ale znagła ta cała kupa brudnych gałganów, szmat i strzępów zaczyna poruszać się, jakby ożywiona chrobotem lęgnących się w niej szczurów. Muchy budzą się spłoszone i podnoszą wielkim, huczącym rojem, pełnym wściekłego bzykania, błysków i migotań. I podczas gdy gałgany zsypują się na ziemię i rozbiegają po śmietnisku, jak spłoszone szczury, wygrzebuje się z nich, odwija zwolna jądro, wyłuszcza się rdzeń śmietniska. Na wpół naga i ciemna kretynka dźwiga się powoli i staje podobne do bożka pogańskiego na krótkich, dziecięcych nóżkach, a z napęczniałej napływem złości szyi, z poczerwieniałej, ciemniejącej od gniewu twarzy, na której jak malowidła barbarzyńskie wykwitają arabeski nabrzmiałych żył, wyrywa się wrzask zwierzęcy. Wrzask chrapliwy, dobyty ze wszystkich bronchi i piszczałek półzwierzęcej, półboskiej piersi. Bodiaki spalone słońcem krzyczą, łopuchy puchną i pysznią się bezwstydnym mięsem. Chwasty ślinią się błyszczącym jadem, a kretynka ochrypła od krzyków, konwulsji dzikiej uderza mięsistym łonem z wściekłą zapalczywością w pień bzu białego, bzu dzikiego, który skrzypi cicho pod natarczywością tej rozpustnej chuci, zaklinany całym tym nędzarskim chórem wynaturzanej pogańskiej płodności. W kącie między tylnymi ścianami szop, przybudówek był zaułek powietrza, zaułek podwórza, najdalsza ostatnia odnoga, zamknięta między komorę, wychodek i tylną ścianę kurnika. Głucha zatoka, poza którą nie było już wyjścia. Był to najdalszy przylądek Gibraltarego podwórza, bijący rozpaczliwą głową w ślepy parkan z poziomych desek, zamykającą i ostateczną ścianę tego świata.
Spod jego omszałych dyli wyciekała stróżka czarnej, śmierdzącej wody, żyła gnijącego tłustego błota. Nigdy nie wysychająca, jedyna droga, która przez granicę parkanu wprowadzała w świat. Ale rozpacz smrodliwego zaułka tak długo biła głową o tę zaporę, aż rozluźniła jedną z poziomych, potężnych desek. My, chłopcy, dokonaliśmy reszty i wyważyli, wysunęli ciężką, omszałą deskę z osady. Tak zrobiliśmy wyłom. Otworzyliśmy okno na słońce. Stanąwszy nogą na desce rzuconej jak most przez kałużę, mógł więzień podwórza w poziomej pozycji przycisnąć się przez szparę, która wypuszczała go w nowy, przewiewny i rozległy świat. Był tam wielki, zdziczały, stary ogród. Wysokie grusze, rozłożyste jabłonie rosły tu z rzadka potężnymi grupami, obsypane srebrnym szelestem, kipiącą siatką białawych połysków. Bujna, zmieszana, niekoszona trawa pokrywała puszystym kożuchem falisty teren. Były tam zwykłe, trawiaste źdźbła łąkowe z pierzastymi kitami kłosów. Były delikatne filigrany dzikich pietruszek i marchwi, pomarszczone i szorstkie listki bluszczyków i ślepych pokrzywy, pachnące miętą, łykowate, błyszczące babki, nakrapiane rdzą, wystrzelające kiściami grubej, czerwonej kaszy. Wszystko to splątane i puszyste, przepojone było łagodnym powietrzem, podbitym błękitnym wiatrem i napuszczone niebem. Gdy się leżało w trawie, było się przykrytym całą błękitną geografią obłoków i płynących kontynentów. Oddychało się całą rozległą mapą niebios. Od tego obcowania z powietrzem liście i pędy pokryły się delikatnymi włoskami, miękkim nalotem puchu, szorstką szczeciną haczków, jak gdyby dla chwytania i zatrzymywania przepływów tlenu.
Ogród był rozległy i rozgałęziony kilkoma odnogami i miał różne strefy i klimaty. W jednej stronie był otwarty, pełen mleka niebios i powietrza, a tam podścielał niebu co najmiększą, najdelikatniejszą i najpuszystszą zieleń. Ale w miarę jak opadał w głąb długiej odnogi i zanurzał się w cień między tylną ścianę opuszczonej fabryki wody sodowej a długą, walącą się ścianę stodoły, wyraźnie pochmurniał. Stawał się opryskliwy i niedbały, zapuszczał się dziko i niechlujnie, srożył pokrzywami, zjeżdżał bodziakami, parszywiał chwastem wszelkim, aż w samym końcu między ścianami w szerokiej prostokątnej zatoce tracił wszelką miarę i wpadał w szał. Tam to nie był już sad, tylko paroksyzm szaleństwa, wybuch wściekłości, cyniczny bezwład i rozpusta. Tam rozbestwione, dając upust swej pasji, panoszyły się puste, zdziczałe kapusty łopuchów, ogromne wiedźmy, rozdziewające się w biały dzień ze swych szerokich spódnic, zrzucając je z siebie, spódnica za spódnicą, aż ich wzdęte, szelestne, dziurawe łachmany oszalałymi płatami grzebały pod sobą kłótliwe to plemię bękarcie. A żarłoczne spódnice puchły i rozpychały się, piętrzyły się jedna na drugich, rozpierały i nakrywały wzajem, rosnąc razem wzdętą masą blach listnych, aż pod niski okap stodoły. Tam to było, gdziem ja go ujrzał jedyny raz w życiu, o nieprzytomnej od żaru godzinie południa. Była to chwila, kiedy czas oszalały i dziki wyłamuje się z kieratu zdarzeń i jak zbiegły włóczęga pędzi z krzykiem na przełaj przez pola. Wtedy lato, pozbawione kontroli, rośnie bez miary i rachuby na całej przestrzeni. Rośnie z dzikim impetem na wszystkich punktach, w dwójnasób, w trójnasób. Winny jakiś wyrodny czas, w nieznaną dymensję, w obłęd.
Wtedy nagle ujrzałem go. Zanurzony po pachy w łopuchach, kucał przede mną. Widziałem jego grube bary w brudnej koszuli i niechlujny strzęp surduta. Przyczajony jak do skoku, siedział tak z barami jakby wielkim ciężarem zgarbionymi. Ciało jego dyszało z natężenia, a z miedzianej, błyszczącej twarzy w słońcu tworzył się, lał się pot. Nieruchomy zdawał się ciężko pracować, mocować się bez ruchu z jakimś ogromnym brzemieniem. Stałem przygwożdżony jego wzrokiem, który mnie ujął jakby w kleszcze. Była to twarz włóczęgi lub pijaka. Wiecheć brudnych kłaków wichrzył się nad czołem wysokim i wypukłym jak buła kamienna otoczona przez rzekę. Ale to czoło było skręcone w bruzdy. Nie wiadomo, czy ból, czy palący żar słońca, czy nadludzkie natężenie wkręciło się tak w tę twarz i napięło rysy do pęknięcia. Czarne oczy wbiły się. Natura we mnie z natężeniem najwyższej rozpaczy czy bólu. Te oczy patrzyły na mnie i nie patrzyły. Widziały mnie i nie widziały wcale. Były to pękające gałki wytężone najwyższym uniesieniem bólu albo dziką rozkoszą natchnienia. I nagle z tych rysów naciągniętych do pęknięcia wyboczył się jakiś straszny, złamany cierpieniem grymas. I ten grymas rósł, brał w siebie tamten obłęd i natchnienie, pęczniał nim, wybaczał się coraz bardziej, aż wyłamał się ryczącym, charczącym kaszlem śmiechu. Do głębi wstrząśnięty widziałem, jak hucząc śmiechem z potężnych piersi dźwigał się powoli z kucek i zgarbiony jak goryl, z rękoma w opadających łachmanach spodni uciekał, człapiąc przez łopoczące blachy łopuchów, wielkimi skokami, pan bez fletu, cofający się w popłochu do swych ojczystych kniej.